O, bardzo się cieszę, że tyle osób, to zaczniemy może. Ten live będzie zapisany, jeżeli nic się nie popsuje, że tak powiem, to będzie można oglądać go cały czas. To jest tylko takie krótkie wprowadzenie do naszego zimowego maratonu grzybowego w stylu vintage. I dziś to będzie takie króciutkie po prostu spotkanie na temat tego, jak postarzyć papier, żeby przygotować go w takim stylu właśnie starego atlasu. Tu mam kilka arkuszy różnego papieru. Nawet taki najtańszy z Pepco. I on całkiem nieźle poradził sobie. Każdy z tych papierów w zasadzie to inny odcień wychodzi, chociaż w ten sam sposób zostały postarzone. Tu dla porównania mam białą kartkę, żeby było widać, jak ten efekt jest intensywny. Dobrze, na razie odłożę ten papier. Więc postarzanie papieru to tak szumnie brzmi, bo to jest tak naprawdę zabarwienie go mocnym naparem herbaty i naprawdę można w ten sposób fantastyczne efekty uzyskać. Jestem za tym, żeby wykorzystywać materiały, które mamy w domu, żeby dodatkowo nie ponosić kosztów na zakup jakichś drogich materiałów, bo to mogłoby nas zniechęcić nawet do malowania. Więc zachęcam do tego, żeby próbować pracować na tym, co mamy. Potem zrobię notatkę, jakich papierów używałam do tego barwienia. Natomiast tutaj mam zwykły Bristol, coś jak blok techniczny, tylko że 300 gram. Taki może niezbyt często spotykany. Ale spróbuję właśnie na takim zwykłym papierze też to zrobić. Mam tu słoik z zaparzoną herbatą. Na taki słoik, on chyba ma dokładnie 900 ml, wrzuciłam 5 torebek Liptona zalanych wrzątkiem, tylko zrobiłam to wcześniej, żeby się nie poparzyć. Można trochę mocniejszy spróbować zrobić ten wywar, napar, ale wydaje mi się, że to jest proporcja wystarczająca, czyli 5 torebek. Nie reklamuję żadnej herbaty, ale wiem, że ta jest akurat mocna, a chodziło mi o to, żeby po prostu mieć wyraźny efekt. Jak ktoś ma minutkę, to też może spróbować, tylko wrzućcie trochę więcej torebek. I teraz mam nadzieję, że w ogóle tego nie rozleję tu gdzieś na boki.
Celowo mam taki mały pojemnik, żeby on mi się w kadrze zmieścił. No i nie ma żadnej filozofii w tym, po prostu wkładamy papier. Najlepiej to robić po jednym, żeby między nimi nie zrobiła się taka sucha przestrzeń i żeby one równomiernie się zabarwiły. Oczywiście tam będziemy obracać te karteczki w trakcie. I teraz, jeżeli chodzi o czas, to zależy od papieru i trzeba to wyczuć, to znaczy pilnować tego. Dlatego, że miałam jeden papier z takiego bloku akwarelowego, właśnie chyba z Pepco, i on jak za długo leżał w tym wywarze, to on zaczął mi rozmiękać. Więc po prostu kilkanaście minut trzeba poświęcić na to i sprawdzić. Ten może się nie zabarwić tak super jak te akwarelowe papiery. Jednak najlepszy efekt jest na papierach akwarelowych. No jeszcze wypływają? Nawet nie. Można ten proces zrobić za pomocą kawy. Zaraz to przycisnę. Czymś może? Jakiś przycisk do papieru. O. Próbowałam też zrobić za pomocą kawy, ale nie podobał mi się ten efekt. <clears throat> Możecie spróbować za pomocą właśnie mocnego naparu kawy naturalnej, ale ja jestem zadowolona z tego, co herbata ma do zaoferowania w tej materii, więc pozostanę tu przy herbacie. I tu miałam różne, różne papiery. O, tutaj takie jakieś ciekawe nawet wyszły wzory. Nie wiem, czy to będzie widać. Canson, celuloza. Najbardziej mi się podobał papier z Empiku, Kreadu, 100% bawełny. 300 gram i to był taki bardzo chropowaty. Według mnie najlepiej radzi sobie z wodą i z tym całym barwieniem się na herbacianu. Tutaj mam jakiś papier Sakura, bardzo gładki. To jest papier Mix Media, on jest celulozowy i też bardzo fajnie to wygląda. Tu mam Winsor & Newton 25% bawełny. Efekt też jest fajny. Artist to całkiem przyzwoicie.
O, tu jest ten papier, o którym mówiłam i on mi się zaczął troszkę rozdzierać na brzegach, jak za długo się moczył, także można wykorzystać, ale trzeba przypilnować tego. No i tu jest jeszcze szkicownik Pepco, ten się lepiej sprawował. Zanim to nam się tutaj zabarwi, to powiem dwa słowa o materiałach, których można używać w tym naszym maratonie grzybowym. Czemu grzyby w ogóle? <laughs> Ogólnie to jestem zafascynowana królestwem grzybów od jakiegoś czasu. W zasadzie to od dawna, ale w taki intensywny sposób od niedawna. Staram się nauczyć jak najwięcej ciekawych gatunków i nie będą to grzyby typu borowik szlachetny, tylko raczej takie mniej znane, niekoniecznie jadalne. Ale będą to grzyby, które występują w zimie. Więcej na ten temat powiem w sobotę, jeżeli wszystko dobrze pójdzie. I dziś tylko zdradzę, że pierwszym grzybem, który będziemy razem malować, rysować, będzie czarka austriacka. Zdjęcia zostaną podane i wszystko jutro, jakieś przykładowe szkice też. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, to można pod dzisiejszym postem coś tam zapytać. Ale wszystko, myślę, wyjaśni się jutro po południu. Mam nadzieję, że to będzie dla Państwa atrakcyjne i że spróbujecie ze mną pomalować grzyby. Nie jestem profesjonalną akwarelistką ani artystką. <laughs> Po prostu lubię malować i lubię las, przyrodę i ostatnio akurat najbardziej zajmują mnie grzyby, więc na tym się skupimy w styczniu. Jeżeli to się spodoba i będzie kilka osób chętnych, to będziemy kontynuować to w następnych miesiącach. Już są plany, nawet jakie gatunki można by stworzyć. W sobotę powiem coś na temat idei ilustracji botanicznej, skąd to się wzięło i jakie elementy powinna mieć dobra ilustracja botaniczna. A dzisiaj właśnie jeszcze dwa słowa na temat materiałów, dlatego że zachęcam, żeby używać tego, co się lubi. To znaczy, ja mam zamiar używać głównie akwareli, może jakieś tam elementy kredkami, natomiast można to zrobić po swojemu, dlatego że w ilustracji botanicznej przeróżne techniki są stosowane, od tuszu, kredek, atramentu, węgla, ołówka i jeszcze innych rzeczy, akwareli i różnych innych. Dlatego zachęcam, żeby swoją ulubioną technikę wykorzystać. Wiadomo, że jeżeli ktoś kredki weźmie pod uwagę, to po prostu dłużej to zejdzie, ale w ten sam sposób trochę inaczej się nakłada i zrobi też taki rysunek i taką ilustrację. Można te techniki łączyć jak najbardziej, można samego tuszu użyć. Mam kilka tutaj materiałów, które tu u mnie są. Ja na przykład mam zamiar używać akwareli. Mam taki swój ulubiony jakiś składak, zestaw z różnych i tego będę używać. Natomiast z takich lepszych, ja oczywiście nie namawiam na wydawanie pieniędzy, ale miałem kiedyś takie marzenie, żeby mieć ten zestaw botaniczny. Dlatego mam ten zestaw, tam jest 12 kolorów. No i bardzo go lubię, ale uważam, że można to zrobić czymkolwiek. Naprawdę, tym, czym dysponujemy w domu, można tego użyć do zabawy, bo to głównie powinna być zabawa, takie malowanie. Mam jeszcze takie jakieś małe podróżne zestawy. Mam też tusz, o, można używać tuszu w sztabkach, albo w kredkach, albo w płynie. Po prostu wszystkiego. Kredki akwarelowe lub zwykłe. Bardzo dobre są. To akurat jest zestaw szarości, ale Mondeluzy są bardzo przyzwoite, jeżeli chodzi o kredki akwarelowe. Natomiast z takich tańszych opcji, jeśli chodzi o kredki ołówkowe, to ja bardzo polecam te kredki. Naprawdę można nimi mocno realistyczne prace już wykonać i one nie kosztują majątek. No i są polskie oczywiście. Także wszystko się nadaje, co daje jakiś kolor albo kreskę. Jeszcze tu jako ciekawostkę znalazłam ostatnio swoje farby sprzed 25 lat. Wtedy jakieś próby podejmowałam malowania akwarelami, ale później się dowiedziałam, że to jest trudna technika i <laughs> trochę to porzuciłam. Ostatnio dopiero właśnie zaczęłam do tego wracać.
I teraz zobaczymy, jak tam papier nasz. Ogólnie to obrócimy go po prostu. Ten Bristol nie barwi się tak super idealnie jak tamte akwarelowe papiery, ale chciałam pokazać, że można na wszystkim. Już się trochę miękki robi. Także jeżeli macie bawełniany papier, to jest ok. Dobra celuloza, im grubsza, tym lepsza, wiadomo. Ale do botanicznych ilustracji w mojej opinii lepszy jest papier gładki, nie taki bardzo fakturowany. Ja myślę, że to z 15 minut nawet można by podtrzymać, ale to jest blok techniczny i nie będę ryzykować, że on mi się rozleci. Dlatego powoli już mogę go wyjmować. Nie będzie to taki super kolor, wiadomo jak tamte, ale da się. I co ważne, ja tu mam szybę, bo dobrze jest ten papier po prostu odsączyć. Można go niby odciskać ręcznikiem, ale nie robię tego dlatego, że boję się, że mi to tego koloru trochę zabierze. Dlatego kładę go na szybce. Mam nadzieję, że to widać. I po prostu pozwalam mu wyschnąć w naturalny sposób. W trakcie suszenia czasami go po prostu obracam na drugą stronę. I to jest cała filozofia. Także co macie, to możecie postarzyć, <laughs> jaki papier dowolny zupełnie. I bardzo zapraszam do wspólnej zabawy. A jeżeli temat grzybów albo ciekawych roślin się spodoba, to możemy pomyśleć w przyszłości o jeszcze innych technikach na bieżąco. Jeżeli będą chętni, to możemy dużo więcej botanicznych motywów razem stworzyć. O, tuszem w sztabkach. Możemy na którymś z tych 7 grzybów coś takiego spróbować z tuszem w sztabkach. Postaram się coś zrobić z tym tuszem. Najwięcej miałem do czynienia z tuszem w kredkach, ale myślę, że ten jest bardzo podobny, tylko po prostu forma jest inna.
Także na dzisiaj chyba dziękuję i zachęcam do przygotowania sobie <laughs> kilku kartoników. Oczywiście nie jest to obowiązkowe. Możemy malować na białym papierze, nie ma problemu. Wiadomo, że jak w dawnych czasach robili te ilustracje, to nikt nie postarzał papieru, tylko on dziś po prostu <laughs> jest stary. Więc jak ktoś ma ochotę na białym albo woli efekt kolorów żywych, bo wiadomo, że ten papier taki żółtawy trochę nam zmieni kolory, to po prostu używa białego. Nie ma żadnych wymagań co do materiałów. Oczywiście nie znam wszystkich możliwych technik, ale w tych, których się posługuję, chętnie pomogę i odpowiem na jakieś pytania. Także za chwilę tu krótką notatkę opublikuję pod postem o tym papierze. I widzimy się w sobotę, mam nadzieję. Zapraszam wszystkich i mam nadzieję, że dobrze będziemy się razem bawić przy tym malowaniu. Dobranoc.